Iwan stoi na stadionie, bombę ma.
Już w najbliższą sobotę zapraszamy na kolejne spotkanie z królami żyta.
I widzicie, przywiózł klient, a on nie wie, co jest do korsy. No kurwa, mieliśmy drążki wyminąć, no.
A, drążki.
Nowość w parafii proboszcza Kazimierza, za którą odbiera gratulacje od biskupów z całego kraju.
Pendrive'a z
Ja te twoje kurwa pendrive'y to już mam w dupie.
Mąż pod wpływem alkoholu potrącił żonę na własnym podwórku. Mechanik Adam stwierdził wadę hamulców.
Samopuszczo, podnieś go kurwa, leć!
Pan Roman Wielkopolski wraz ze Stanisławem jak za starych, dobrych czasów na wspólnej robocie.
Ósmo to jest, ósmo!
Zobaczycie również przygotowania pana Tadeusza, który musi wstawić się przed komisję lekarską.
Dobra, czekaj.
Jest!
Do zobaczenia w sobotę.
Bo te kamery są, rozumiesz, nie pod szpitalem, żeby tylko na foje widziały, nie?
Królowie żyta.